Siemanko, z tej strony Bartek, a to jest y, nowa seria. Nie patrzcie na to, bo to coś mi wyskoczyło. To jest nowa seria z gry FIFA trzy, czternaście i robimy nowy, nowy, y, nowy ten, nowy, y, nowy folder. Robimy FIFA czter-, y, czternaście. Dobrze, zaakceptuję. Y, y, nie, nie, dobrze. Początku średni. Dwa przyciski. What the fuck? Ja biorę to, bo to. Tak. Nie, dobra. Oh, no, a dzisiaj sobie zagramy mecz Real Madryt kontra Real Madryt kontra yy, kontra Barcelona. Ja będę Realem przeciwko Barcelonie. No. Konto, a on tylko Realem gra. A wcale, że nie gram Realem, bo też gram y, Słowenią, tam różnymi gram też. Nie, nie y, Barcelona, Borusia Dortmund. Borusia Dortmund, żeby nie było. Borusia Dortmund. Y, my jestem Realem, biorę takie, one takie. Bierzemy no, y, dziesięć minut, klasa światowa, zawodowiec, początkujący. Dobrze, dalej, dalej i gramy. No, okej. Tu będzie, będzie jakiś strzał, strzelanie, jakieś to co? A no, strzelanie. Kurde, słabo mi to wyszło.
Welcome to E A Sports Live
Dobra, tego nie będę oglądać. Nie, źle, źle, źle. Źle, źle.
coverage of this friendly. Today it's Real Madrid against Borussia Dortmund.
Chwilunia.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
What? O, fuck, dobra. Yy, Jezu, ja się tu zagapiłem.
Hi there, I'm Martin Tyler, and this is the Bernabeu Stadium.
Chwilunia, chwilunia, chwilunia. Chwileczkę. Okej, dobra. Już ustawiłem. I gramy. Den, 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 da, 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 da.
The match official is Zacharias Przezwici.
Kurde, ja tu nie ogarniam trochę w tą grę, bo tu dawno nie grałem nią.
The interceptor has got the ball here.
Chyba z rok, czy co? Dobra.
Benzema.
Nie no, z rok to nie jest, miesiąc może. Kurde, bo ja tu teraz tylko gram w FIFA World, jakby co.
Sven Bender.
Jakby co, tylko gram w FIFA World teraz, to trochę nie ogarniam, bo dawno w FIFA czternaście nie, czternaście nie grałem.
Made the challenge well. On to Ronaldo.
Ja tu trochę będę lamić, jak będę nubić. Jak to Blau lubi. Kurde mać!
Sven Bender.
Nie tu, wysuwaj się, wysuwaj się, wysuwaj, kurde!
It's got to be a goal, surely.
Kurde, kurde!
Oh!
Mówiłem. Nie jestem taki dobry w FIFA, mogę przegrać.
A goal!
No ale dobra.
It's a terrific start to the game. We've got an early goal here. That could open up the play straight away.
Dobra, nic się nie stało. Raz przegraliśmy, na drugi raz nie będziemy przegrywać, bo ja to ten...
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
Kurde, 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 dawaj, ziomu, dawaj, dawaj, dawaj.
Khedira
Ten, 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 da, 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 da. Da. What the fuck?
committed himself here.
Kurde mać.
There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Nie wyszło to.
The Real Madrid-Barcelona rivalry seems to at times boil down to...
Mam inne tu mm, sterowanie, dlatego nie... Trochę nie ogarniam.
He's in the clear!
Dawaj Benzema, kurde! Po co się cofnąłeś, mówię.
Well, play it back to the goalkeeper, Weidenfeller.
Kurde. Dobra.
Khedira. Now, Xabi Alonso.
Kurde, kurde, to, to, to.
Hummels.
Jak to kurde, panie sędzio, no bez jaj.
It was an early foul. I it's right for the referee to say, yeah, well, that's a free kick, and, you know, you can't do that.
Dobra, obsrały się. Dobra, jedziemy. Nic się nie stało.
It's good play to get the ball rolling again.
<laughs> Nic się nie stało, przegrywamy jeden zero, ale dobra, nic się nie stało.
Superb shimmy then. Well, when you want a player to beat a defender in a goal.
Kurde, już, kurde, już.
Sergio Ramos wants to get that ball.
Dawaj, podawaj to. Benzema, kurde. Ten, ja na komputerze we FIFA ten, tak dobrze nie gram, bo ten, ja bardziej y, dobrze gram na podwórku we FIFA, albo na dwu...
Sven Bender. Mesut Özil. On to Ronaldo.
No kurde mać, no! Na W F jak gramy we FIFA w szkole, to lepiej będziemy grać.
Gundogan.
Lepiej gram, gram, no, lepiej gram. Przejęzyczyłem się, ale to nic, dobra.
Brilliant technique in the tackle. Sami Khedira.
Okej. Kurde, szybko, e, nie mów. Dobra. No gdzie on podał? To za śmieszne, gdzie on podał?
Positional play of this player is really good.
Boże. Boże. Dobra.
Cristiano Ronaldo. Here's a chance to attack.
Dawaj, dawaj. Dawaj, ziomek. Nie!
Straightforward stop from an effort from a long, long way out.
Kurde. Kurde. Nie fajnie.
A timely challenge. Karim Benzema.
Karim Benzema. No jak to? O fuck. Kurde, kurde. Dobra. Ale y, jeśli wam się spodobał filmik, możecie go, możecie go zasubskrybować mój kanał.
Defenders come in well here. Timed his uh, approach and got the ball.
Za niedługo będzie, y, niedługo będzie, y, co będzie
Defenders worried now about Cristiano Ronaldo. Corner for Real Madrid. They are behind, but they're pressing on for this equaliser.
specjal na sto widzów. Jak dopiero będę mieć jeszcze tych sto widzów. What the fuck?
Jak, jak, jakim cudem?
The defender dealt with it. Oh, puffing out his cheeks there, he was worried.
Fuck!
Straightforward for a goalkeeper of this caliber.
Jak ja tego nie trafiłem? Kurde, ziomek. Denerwujesz mnie.
Excellent positioning, and the interception is made.
No. <clears throat> Ja, dawaj, dawaj, broń, Casillas, Casillas, Casillas.
Lewandowski!
Nie obronił.
Foul called, and rightly so.
What the fuck?
He broke up the move when it was looking very dangerous.
O, jak dobrze. Że nie było karnego.
Will it be uh, well rehearsed here? Poor effort, too high.
O, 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 jak dobrze, że nie trafił. Wybijam, wybijam, wybijam. Kurde.
Cristiano Ronaldo. Good interception in his own defensive zone.
Kurde, kurde, kurde. Fuck, trochę.
Marco Reus.
Ziomuś, no, denerwujesz mnie.
Lewandowski.
Lewandowska. Lewandowski teraz gra w, y, w tym, w Manchesterze.
Gundogan. This is the chance.
Nie w Manchesterze, w Bayernie. Kurde.
Surely he's going to score here.
Ale ładnie.
Let's see what happens here, because they can counter-attack. Great opportunity.
Ronaldo w pedale! Co za gnojek! Żal mi go. Ja gram na padzie, nie na klawiaturze, jakby co. Tutaj na, na klawiaturze to bym was strasznie ogarnia, a na padzie to jeszcze jakoś to wychodzi.
Now, Xabi Alonso. Mesut Özil.
Kurde. No, trzeba się pogodzić, że przegram. Jeszcze nie ma pierwszej połowy, to może jeszcze coś się stanie. Nie wiem.
Xabi Alonso.
Kurde.
Karim Benzema. Borussia Dortmund on the ball.
No ja.
They've worked hard to get it there.
Kiedy to się kurde.
Sven Bender.
Ale my nawet dobrze gramy.
Good tackle.
Kurde.
He is the tackler in the team.
Fuck, fuck, fuck.
What a chance here.
Kurde! Ja! Nie było!
And Marco Reus is definitely
Nareszcie. O, fuck. Ale jakim cudem on nie trafił?
offside.
A, spalony był. Tak, tak się kurde. Takie życie. Fuck! Dawaj szybko! Benzema! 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 Benzema!
Well, the forward trying to get in at the goalkeeper has taken the ball from him bravely and brilliantly.
I gówno. Takie była akcja, a ten siusiak nie trafił.
Well, once he's committed, he knows he has to get it right, because otherwise it would have definitely been a penalty.
Jak on mógł tego nie trafić? Dobra, sam się to zdarza.
Sven Bender.
Great passage of passing play there.
No. No.
Marcelo.
Dobra. O, zaraz się rozpykam. Kurde mać.
Gundogan.
Jaki żal.
Xabi Alonso. Karim Benzema.
Dawaj, dobra.
Mesut Özil.
Jaka kiwą.
Cross on here from this position, and his teammates tearing into the box.
Hełm mnie nie hand. Dobra. Nie gadaj tyle, bo cię zjedzą motyle.
Can he turn away from the challenge here?
Nie czuję, kiedy rymuję.
Blaszczykowski. Here's Cristiano Ronaldo. That's very well read.
Kurde.
And that's a very good interception.
Jak ja tu nie trafiłem.
Marco Reus.
O, dobra, dobry ziomek.
That's a good way to nick the ball back. Quick thinking.
Dobre. Angielski mam komentarz, bo jeszcze nie wgrałem sobie polskiego, bo ja mam tam FIFA od kolegi. Ściągnąłem, ściągnął sobie i mi pożyczył.
He's in a goal.
Kurde! Szybko, szybko! Tu, tu, tu.
Here's the chance. He scored with the goalkeeper nowhere in sight.
dwa zero przegrywam. Widzicie, jaki jestem nieogar? Tak ja nie ogarniam, normalnie aż płakać się chce, tak nie ogarniam.
Well, he's been able to just walk it into the net, and there'll be some questions asked about this later.
Co? A, dobra, już idę.